Here we go again on a roll till we stop, and then we'll shop. So 1, 2, 3 now, baby. Here we go. Here we go. Here we go. On a mission undercover and we're in control. Here we go. Here we go. We're totally spice and get on with the show. Here we go. Here we go. Here we go.
Pasaż handlowy w Beverly Hills, godzina 9:16.
Nie, nie, nie. Każda z tych sukienek jest od tygodnia niemodna. Chcę czegoś nowego!
Chyba mam coś takiego w zanadrzu. Ale mogę to sprzedać dopiero jutro. O, projektantem jest mistyk. To ktoś tak modny, że jego lub jej dane trzymane są w ścisłej tajemnicy.
Mystic. Ach, kupuję.
Tajemnicza projektantka.
Dzisiaj w Fashion Network na wielkiej gali mody zostanie ujawniona tożsamość tajemniczego projektanta.
To ciekawe, kto to może być?
Myślę, że to Calvin.
Tommy albo Giorgio.
Jest tylko jeden sposób, aby to sprawdzić. Spytać Tyrezjasa, osobistego jasnowidza.
Cześć, nazywam się Clover.
A ja Alex.
A ja Sam, a ty jesteś oszustem.
O, widzę, że mamy tu niedowiarka.
Wiadomo, że jasnowidze zmyślają, zwłaszcza ci z marketów.
Skąd możesz wiedzieć, skoro nawet nie spróbowałaś? Pierwsze wróżenie jest darmowe. Nadejdą zmiany. Wkrótce się wzbogacisz. Wysoki, ciemny przybysz. Bardzo ciemny przybysz. Zabierze cię w niespodziewaną podróż.
I tak dalej. Chodźmy już.
O?
Cześć, Tiresias!
Cześć, Tiresias.
No, wiesz, jakoś tak, no.
Wierzycie temu facetowi? W jaki sposób można przewidzieć przyszłość? Hej! Jestem bogata! O!
Witaj, piękna pani.
O!
A, czy to niewysoki, ciemny?
Przybysz?
To niewiarygodne!
A, serio? Niedobrze mi?
No nie, Tiresias miał rację. Wszystko się sprawdza. Wzbogaciłam się i spotkałam wysokiego, ciemnego przybysza, który zabrał mnie do... Łup!
A teraz jesteś tu. Mam złe wieści. Helga von Guggen uciekła z więzienia.
Szalona projektantka, która chciała przerabiać ludzi na futra?
We własnej osobie.
O, nie znoszę jej.
Nie wątpię w to. Waszym zadaniem jest zatrzymać ją jak najszybciej.
Jasne, wątpię, że uciekła z więzienia, aby się przewietrzyć. Pewnie znowu coś knuje.
Chcę, abyście dowiedziały się co.
O, jej mały pomocnik Trot i jego szpetna gęba.
Wygląda coraz szpetniej.
Chyba zabierzecie jakieś zabawki. Dzisiaj w menu skaner detektywa, laserowe szminki, spinka wytrych, a do podróżowania.
Spoko!
Dostajecie supermotory.
Ups.
I radzę wam zapamiętać, że uruchamia je głos.
Masz ich więcej, prawda?
Opuszczony hotel, godzina 16:15.
Helga jako sprzątaczka ostatnio wchodziła do tej restauracji.
Hej, chyba znalazłam jej przebranie.
Tu się przebrała? Fuj.
Tak, lepiej niczego nie dotykać. Włączę skaner.
Masz coś, co doprowadzi nas do Helgi?
Nie, ale znalazłam tyle bakterii, że na pewno niczego tu nie zamówię.
Zdaje się, że zrobię to w starym, dobrym stylu.
Może czeka mnie jeszcze coś ciekawego.
Jasnowidz do usług, jeśli masz jakieś pytanie, pewnie znam odpowiedź na nie.
Tiresias, to ja sam. Wszystko, co powiedziałeś, spełniło się.
Tak? To znaczy, pewnie, że tak.
Mam kilka nowych pytań, więc byłabym ci bardzo wdzięczna, gdybyś mógł...
Cisza! Prawda, której szukasz, leży po środku.
Prawda, której szukam, leży po środku. Po środku.
Czy zamiast tych proroctw nie powinnyśmy wykorzystać naszych umiejętności?
Leży po środku. W ukrytej kieszeni! Aha!
Magazyn przemysłowy, Bulwar Hayden.
Tam poszła Helga. Tiresias, jesteś niesamowity!
Magazyn Mistyka, godzina 21:15.
To jest kryjówka Helgi?
To właśnie musimy sprawdzić. Sam, idziesz już?
Wyjdę za mąż we Florencji? To takie romantyczne.
Sam!
Och, zaczekaj, Tiresias. Chwileczkę! Opowiedz mi o mężu. Czy będzie czułym intelektualistą, ekologiem czytającym Szekspira?
Wolałabym, żeby nigdy nie spotkała Tiresiasa. Wchodzimy.
Ja? Prezydentem? Daj spokój.
O! Zadzwoni później.
Jeśli to kryjówka Helgi, to ten komputer pomoże nam ją znaleźć.
W żadnym wypadku.
I co, odkryłaś diabelski plan Helgi?
Bo to nie jest komputer Helgi ani jej kryjówka. Musimy szukać w magazynie Centrum Handlowego Beverly Hills. To tutaj trzymają wszystkie rzeczy.
Zanim prześlą je do sklepów!
A, nowe ciuchy!
Od najlepszych projektantów!
Czuję się, jakbym była w Paryżu.
Wybacz, Tiresias, byłam zajęta. No i co dalej?
A znajdziesz coś dla siebie i spotkasz stare przyjaciółki.
A, spójrzcie, możemy to przymierzyć jako pierwsze na świecie.
Niesamowite! To mistyk!
Ubrania, dodatki, cała kolekcja!
Ach, w porządku, Tiresias. Zadzwonię później i muszę iść spotkać stare przyjaciółki.
Wow! Wręcz kocham swoją pracę.
Mówiłaś coś, Sherry? Jestem taka modna, że nawet cię nie słyszę. <laughs> Wydaje mi się, że jest trochę przyciasny.
A, nie mam tak dużej stopy.
Ach, jest bardziej ciasny niż potrzebuję. Ach.
Jeżeli zostaniemy w tych ciuchach, jak znajdziemy plan Helgi?
Tu Trot. Ostatnia dostawa na miejscu.
Doskonale, wracaj do bazy.
Jeśli Trot dostarcza ciuchy mistyka...
To mistykiem jest nie kto inny jak Helga von Gugen.
A? Zamiast rozebrać jej plan na części, ubrałyśmy się w niego.
Niedzielni kierowcy.
Patrz na drogę. Trot nie może nas zauważyć, zanim nie doprowadzi nas do Helgi. Kiedy do ciebie mówię, kierujesz fatalnie.
Tak, łatwo ci mówić.
O, nic nie widzę, a nie jedziemy przecież super szybko.
No, agentki, co powiecie na to? Ha, ha, ha. A?
Stój! Stój!
Widział nas?
Jedź, jedź!
Nic nie widzę!
Ja też!
Ufacie mi? Nie! Chyba musicie. W lewo! Prawo! Prawo! Lewo! Alex! Przyspieszenie!
Baza Helgi, godzina 23:42.
Biegniemy!
<laughs> Jak za młodych lat, co?
Od tego kapelusza boli mnie głowa.
Przynajmniej możesz oddychać.
Mimo że to nowiutkie ciuchy, już mam ich całkiem dosyć.
Każdy może krytykować, ale co wy wiecie? Jesteście nikim. Ja jestem królową świata mody.
Czy aby na pewno? Stroje von Guggen wyszły z mody w 94.
Moje imperium upadło, a kapryśni fani rzucili mnie w kąt niczym parę starych, niemodnych rękawiczek. Ale teraz świat mody, który mnie zdradził, odczuje piętno zemsty.
I ubierzesz wszystkich w obcisłe wdzianka? To twoja zemsta, tak?
To tylko pierwsza faza. Moja kolekcja pojawiła się dzisiaj rano. Teraz powinna już być na półkach w całym Beverly Hills. Myślę, że już odkryłyście smutną prawdę, że tych ubrań nie można zdjąć. Już wkrótce wszyscy będą uwięzieni w moich kreacjach. I gdy zdradzę swoją tożsamość w Fashion Network, rozpocznę drugą fazę.
A, wypromujesz kolekcję biżuterii?
Mam w swoich planach coś bardziej zabójczego. Po naciśnięciu przycisku każda część garderoby zacznie się kurczyć. A osoba w środku popadnie <laughs> w depresję.
Skurczymy się jak dżins w praniu?
Takie biedne, skruszone. Dosłownie. I wkrótce będą jeszcze bardziej, jak inni, którzy wybrali moją kolekcję. Buziaki, czeka mnie jeszcze przyjęcie. Miłego dnia.
Jeśli wyjdę z tego cało, będę się ubierać w sklepach dla puszystych.
Witam, mówi Jen Liver z Fashion Network. Jestem bardzo podekscytowana, bo już za chwilę poznamy odpowiedź na pytanie, które trapi nas wszystkich. Kim jest Mystique? Nawet ja tego nie wiem, choć tutaj pracuję. Uwielbiam te ciuchy, nie mogę się z nimi rozstać. Tak, serio!
Jeśli się zaraz nie wydostaniemy, będzie niezła odzieżowa katastrofa.
I im to powiedz.
Ha. Ha, ha. Chyba nie tym razem, dziewczyny. Co?
Mam spinkę wytrych. Sam chyba mogę uwolnić ci ręce.
Czekaj, jeżeli Trot cię zobaczy, włączy alarm. Użyjemy podstępu. Przepraszam, czy mogę dostać inny kapelusz? Spójrzmy, ten model jest na lato, a ja potrzebuję czegoś bardziej późno jesiennego.
Tobie pasowałby model zimowa śmierć, więc zamknij się albo włożę ci ten kapelusz w usta.
Clover, teraz!
Zapłacisz za to, hej! Zostaw mnie, odejdź na pomoc!
Trot jest zajęty, dalej może uda nam się wyślizgnąć.
Pomocy! Pomocy!
W drogę!
Nadeszła chwila, na którą czekaliśmy. Zobaczymy, kim naprawdę jest Mystic. Mystic? Jesteś tam?
Zgadnij kto?
Helga von Gugen? Oszalałaś? Po aferze z futrami przysięgłam, że nie założę twoich ubrań. Niech wszyscy zdejmą ubrania!
Chyba już wiesz, że to niemożliwe. Teraz, gdy znowu wszyscy nosicie moje ubrania, możecie je zabrać do grobu. A! Nie!
Policja odzieżowa, jesteś aresztowana.
Łapcie je!
O, walka! Nasze notowania wzrosną?
Witaj w mojej bajce.
Wiem, że to straszne i że boli, ale te buty są świetnie dopasowane.
Wywróżę wam przyszłość. Przerobię was na frytki!
Helga!
Zemsta zawsze jest w modzie.
Właściwie to mnie wyszczupla. Herbatkę ziołową?
Pomocy! Para! Ona wygładza materiał! Ubrania Helgi są po prostu pomarszczone.
Trzeba je tylko potraktować parą. O, jestem ocalona. A moje włosy zniszczone! Puścić reklamy, reklamy!
Te ubrania będą na pewno modne. W więzieniu.
Pasaż handlowy w Beverly Hills, godzina 9:02. A po podpisaniu traktatu o pokój na świecie wygrasz mistrzostwa w jeździe figurowej na lodzie.
Naprawdę? A co potem?
O, przykro mi, Sam, moja moc już się wyczerpała. Do zobaczenia w przyszłości.
Nie mogę teraz czekać. Przede mną wspaniałe życie.
Jesteś pewna, że mówił prawdę? Wiesz, kilka przypadkowych prognoz nie czyni z niego jasnowidza.
Jak mogłaś tak pomyśleć? Tiresias jest
również królem baloników.
Tiresias ma na imię Tony.
A Tony to wielki oszust.
A, chwila, chwila, właśnie mam wizję. Jasnowidz właśnie traci sam najlepszą klientkę.
Wersja polska na zlecenie Fox Kids i Z-Tekst Katowice. Tekst polski Wioletta Rutkowska. Redakcja Wojciech Zamorski. Udźwiękowienie Suprafilm. W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anita Sajnóg, Anna Rusek, Wisława Świątek, Mirosław Neinert, Wiesław Sławik, Grzegorz Przybył, Dariusz Stach, Ireneusz Załóg.